Hej, Eleven z tej strony. Wiecie, jak to jest? To tak jak z Doktorem Who ostatnio zrobili. Jest teraz ta, ta moda, żeby męskich bohaterów robić w damskiej wersji. Więc generalnie to jest ta kwestia. Wyobraźcie sobie Hello Nibor e, Female Edition. <laughs> Okej. Wrzuciłem te dwa odcinki, co nagrałem. Dostałem trochę e, informacji od was, co tam można porobić, że nie ma po co robić strzelby, bo jest bezsensowna, że wypada znaleźć kuszę i tak dalej. I mogę sobie zmienić trudność z normal i tu jest dość sporo opcji. Jest practice, easy, normal, hard, extreme. Practice, granny is not home. You can now explore the house, but not completely free from dangers, czyli... Czyli babcia nie jest jedynym zagrożeniem w tym, okej. Easy. Granny moves a bit slower, jest troszeczkę wolniejsza. Piętra nie skrzypią. Jest szansa dostać jeszcze jeden dodatkowy dzień. Na normalu jest tylko szansa dostać dodatkowy dzień i to jest chyba to, po co można zebrać obrazek cały. Bo ktoś mi pisał w komentarzach, że obrazek można zebrać, um, ale przydaje się tylko wtedy, kiedy wiesz, że nie wyrobisz się w pięć dni. Więc łącząc teraz te fakty, zakładam, że to o to chodzi. A zresztą nie wiem. Cogwheel podobno jest do tego małego domku. Ja widziałem w poprzednim odcinku na, na, na montażu potem, że podniosłem klucz i nie wiedziałem, gdzie go zaaplikować. A wystarczy go wrzucić na podłogę i jak na, jeśli na niego najeżdża, to znowu można zobaczyć, do czego jest ten klucz. Pewnie był opisany, bo go szybko zebrałem i biegłem przed siebie dalej, nie? Więc teraz spróbuję być bardziej ogarnięty w moich działaniach i zobaczymy, czy coś mi z tego wyjdzie. Czy wszystko dobrze działa? Nic mi nie zacina? Nie. Okej. Tam coś jest, ale jak to zdobyć? Nie mogę skakać. Okej. Ona już za mną biegnie, fajnie, fajnie. Ale chyba się jej teraz aż tak nie boję, w sensie... Pewnie she can be scary, ale... Dobra, to ja się schowam. Bo ona tu przyjdzie na pewno i sprawdzi sobie teren. I... No właśnie, ja potem sobie wyjdę spod tego łóżka, rzucę ten klucz na podłogę i zobaczę, do czego on jest i wtedy będę wiedział, gdzie go mogę wsadzić. Oczywiście pomijam opcję w dupę, bo... Weapon key! Nie! O w mordę! O w mordę! Tego się nie spodziewałem. Dobra, um, znaczy mogłem się spodziewać, ale zazwyczaj te drzwi były zamknięte. So... Nieważne. Okay, weapon key. To gdzie może być ukryta broń? Bo widziałem, że część ludzi była zaskoczona, że jest tutaj tak wiele pomieszczeń i tak dalej. I to prawdopodobnie z tego powodu, zauważcie też, że Ale, aha, muszę patrzeć w dół i trzymać F. No tak, nie mogę po prostu trzymać F, rozumiem. Dużo ludzi było zaskoczonych tym, że jest tutaj tak dużo pomieszczeń ukrytych i że zostało coś dodane w aktualizacjach, bo podobno część tam pisała, że ściągnął emulator i grał w oryginalną wersję, bo ta jest jakaś do dupy czy coś. Nie wiem. Gram w tą na Steamie, czego się trzymają, podobno tu jest więcej kontentu z tego, co ludzie pisali, bo nie poznawali tam pewnych rzeczy. Weapon key. Nie ma co zamykać ze sobą drzwi, bo ona i tak... Oh shit. I need a hammer. I need special key! Special key! Special key! Gdzie on? Okej, okay, teraz się sram. Myślałem, że... O! Oh shit, ale się zesrałem. Dzień czwarty już! Ale mi ciarki przeszły. Tam na strychu to się bałem, w cholerę. Nie, nie myślałem, że ona jest zaraz za mną, bo słyszałem śmiech. I potem zobaczyłem ten ciemny pokój i myślałem, że tam coś w nim jest. To się, to się zlękłem strasznie. Kurw, przecież chciałem to rozbroić. Nieważne, jak tam się dostać? To ja może pójdę tutaj. Jebać cię, babuniu. De, de, dezaprobata. Ach, ta dzisiejsza młodzież. Nara. Okej, znajdźmy coś, czym mogę... O, oh, fuck. A, shit! Podobno da się ją zamknąć tutaj w tym czymś i odpalić parę wodną, czy dym, czy coś takiego. Padlock key, okej. Podobno zakończenie z samochodem jest najcięższe, bo trzeba tam chyba pięciu rzeczy czy czegoś, nie, siedmiu, nie pamiętam. Yeah, never mind. Ona tu biegnie w końcu, czy nie? Utknęła na schodach. O, już się odetkała. Świetnie. Muszę ją sprowadzić na dół, żeby ona mnie wyminęła za tym samochodem. Dopiero potem pogadamy. Ajajajajajaj, karamba! Ulala, babcia! Jak ona mnie piźnie teraz od dołu? Nie, na szczęście nie. Dobra, masz. Ja mam farta. Fartowne dziecko jestem. Przesuwaj te boksy! Kucaj! Mały stresik. Sorry.
Ja pierdzielę, dzika jest ta gra. Ale czuję, że nie robię progresu teraz. Niby wiem więcej, znalazłem tam to przejście u góry, ale nie robię progresu. Muszę znaleźć dziwny jakiś klucz tam na górę do czegoś. Mam ten weapon key, ale... Czy nie mam go przy sobie? Cogwheel zostawiam, bo on jest do tego małego domku podobno. Tutaj nic nie znajdę. I przez jakieś okno podobno mogę przeskoczyć. Nieważne, niech sobie będzie na tym podwórku. Ja, ja spróbuję coś znaleźć w środku. Nie mam pojęcia, co zrobić. Nie wiem. Jak to się rozbraja, bo to można podnieść. Remove bear traps. Nie kliknąłem nic, to po prostu zniknęło. Okej, ona tu przyjdzie teraz. Usłyszała skrik. O, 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 o! No, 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 no! No! O, w mordę. Czy tylko u mnie tak ten dźwięk skwierczy, czy wy też to będziecie słyszeć, ale dziwne. O! O, babuniu. Pod łóżkiem! Nie, nie ma mnie! Spocznij. Tam była, czy mi się wydaje? Tam coś świeci, ale... Ja w to muszę strzelić, prawda? Muszę znaleźć tą kuszę. Bez tej kuszy dużo nie zrobię. Och, nie chciałem tym rzucać. Ona już wie, że tu jestem. Dwa hinty dostała. Ale tutaj nie wejdzie. No tutaj nic nie ma. A to się otwiera? Weapon key. To jest tutaj, dobra. Mamy broń. Tylko muszę się stąd wydostać. Weapon key jest na dole, bo ja go tam upuściłem, nie? Tu jest pułapka, okej. O, no, no, no! Oh shit, man. Spróbujmy otworzyć drzwi. Są zamknięte, oczywiście, że są zamknięte, chowaj się. Nie, widziała mnie! Fuck, man. No, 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 no.
Dobra, ale nauczyłem się przynajmniej, gdzie jest broń. Ten wiszący klucz znowu. Okej. Tego potrzebuję. Ona idzie stąd, okej. Nie potrzebuję iść. O nie! No nie! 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 Babcia, proszę cię, nie! Ja pierdolę. Czy, czy za, za każdym razem stąd tracę dzień, jak spadnę? Ja pierdzielę, nie, nie, no. Eee, eee. Jestem dobry w gry, obiecuję. Przysięgam. Let's go again. Dobra, robimy <clears throat> Babcia Patrol. Let's go. Przypomniał mi się żart, jak który sadziłem, że... Aha, Foot Patrol. Ha. Car Battery. Nie obchodzi mnie Car Battery i tego zakończenia nie robię teraz. Przynajmniej nie wiem, czy jest kilka zakończeń, ale raczej nie... Cutting Pliers. To się może przydać. Okej. Nie spadamy na dół. Idziemy tutaj. Uuu la la. Nie babuszka, nie ma opcji. Cutting Pliers zostawię tutaj. Potrzebuję znaleźć klucz. Najpierw ogarniam broń, a potem ruszam się gdziekolwiek indziej, bo będę czuł się pewnie. Przynajmniej dodatkowo z kuszą mogę zestrzelić prawdopodobnie ten śrubokręt. Czy to melon? Something is inside this melon. Ok, czyli tym nie rzucamy, to wrzucamy tutaj i rozcinamy. Ogarniam. Ona próbuje wyjść, ja się skitram tu. Czy ja słyszałem coś u siebie w mieszkaniu, czy... Ej, bo ona mi teraz na psychikę wjeżdża, co jest? Morda tam. Co to jest? Playhouse key, okej. Czyli to jest... Otwieramy to od razu, żebym nie musiał tego taszczyć. Kurde. Z jednej strony korci mnie, żeby spróbować tę grę na easy, ale z drugiej to nie będzie wyzwania żadnego. Oh shit.
O nie! O nie! Ja pierdzielę, jaki to jest stres. To nie jest, to nie jest miłe uczucie, to jest naprawdę stresujące. O shit! Babcia, przestań! Crazy babcia! Ale crazy, szalona. Ona jest szalona. Ja usunę kanał, obiecuję, usunę kanał. <laughs> Coś dał mi poradę, żeby kucać w tych, w szafkach, wtedy nigdy mnie nie znajdzie. Zobaczymy.
Do you want to play hide and seek?
Hide and sit? Hide and sit? Halo, no jak to się usuwa? No, próbowałem usuwać. Co jest za srany? Ale bez sensu. Dobra. Zerknijmy wszędzie. Część shotguna, to nas nie interesuje. O chuj! What? Dlaczego mi serce tak wali? Bo babcia jest blisko. Czy nie dlatego? Nie. O co chodzi? Babciu, pała ci wystaje. <laughs> Ba- o. Ona mi teraz nie da spokoju, nie? Nie da mi spokój, idzie stąd. Ale co ten misiek? Ja się zastanawiam, że to coś z tym miśkiem, że ja go zebrałem, podniosłem go, niech zaczyna mi serce napierdalać. Takie, co jest gra? Zginę! Misiek mi zaraz... Co jest grany? To jest szafka z bronią. Czy to jest odgłos tego, jak ona mnie goni?
Where are you?
Nie rozumiem. To ja będę chodził teraz tylko na kuckach. To, co tych pułapek narozstawiała. Spark plug. Nie, to nie to.
Pójdę po cichu, żeby ona za mną nie poszła, bo wiem, że poszła tam prawdopodobnie, tam gdzie zostawia pułapki. Jest tona obrazków, a na razie się nie będę nimi przejmował, to na razie chcę ogarnąć taktykę, co muszę faktycznie zrobić, żeby uciec. A potem będę się przejmował, czy mi starczy dni, czy nie. Uuu, uuu, no, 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 no. Kucaj, kucaj, cofaj się! Yo. Jest tu więcej ukrytych pokoi, czy coś? Ja może na wszystko będę klikał po prostu. To mnie jakoś... Coś tu musi być. No ba! Potrzebuję młotka. To trzeba, w to trzeba strzelić na sto procent, żeby otworzyć te drzwi. This is quite stressful. Myślałem, że mi znowu nogi podetnie. Dobra, gdzie biegniemy? Do kuchni, tam jeszcze nie byliśmy. To jest ten dziwny klucz. Ale dokąd on jest? Zaraz, gdzie on był? Gdzie to było? Ehm, czekajcie, łączę wątki, łączę wątki, łączę wątki. Na górze. Tutaj. Dobrze. Tak. Otwieramy. Okej. Więcej pięter. Co jest grane? An empty pla- Okej. Spociłem się, dobra? I to nie przez sweterek. Ja pierdolę. Ale to, to jest właśnie dobre w tej grze, że musisz się zastanowić, co zrobić. Skupiasz się, skupiasz i nagle coś cię atakuje. Bo nie jesteś... Nie jesteś na to gotowy. Muszę znaleźć klucz. Bez klucza dużo nie zrobię. Backdoora mi pewnie zrobi, nie? O! Spodziewałem się, że coś będzie z jakimś obrazem. A skubana. Aha, dobra, to nie zobaczę, co tam jest. Może za chwilę. No nie widziałaś mnie, jak tu się chowam. Ale zaraz wyjebie.
Ta gra naprawdę ma niski budżet, ale pomysłowo jest dobrze wykonana. Nie spodziewałem się tego po niej, naprawdę. Maybe I can put something here, okej. Jakieś pianino dzikie? Korytarze. Zaraz, czy to ona była zamknięta w tym? Eee, oni tu próbują jakiś lore wstawić, ale... Odstawiła obraz skubana. Okej. Rozumiem. O, fuck, ja tego nie mam jak przeżyć, zapomniałem. O, shit. Mm. Nie zrobię tego teraz, bo nie mogę znaleźć klucza do broni, której potrzebuję, żeby cokolwiek zrobić. Potrzebuję na chwilę ją uśpić. Potrzebuję na chwilę broni, żeby strzelić w kilka rzeczy. No i nie da się. Ona jest tuż za mną. I'm dead. A mogę to wziąć przy okazji. Tu jest mięso. Część shotguna. Żadnego klucza nie widzę. E. O, babunia! Nie ma opcji. To sobie odstawię. I się przejdę znowu tam. Okej, powoli ogarniam mniej więcej. Próbuję jakoś między nią nawigować i robić rzeczy, ale... Nie, mog- nie mogę znaleźć klucza! God damn you, grandma! Tutaj trzeba cogwheel. Something is missing here, ale co to zrobi? Okej, przez to okno chyba mogę wskoczyć, tak, tak jak mi ludzie pisali. To jest kolejna część obrazka, czy ja chcę kolejny dzień? Mogę sobie pożyczyć.
A book. Czy tą książkę mam tam postawić? Okej, spróbujmy chociaż to zrobić. Ale ona jest tutaj. Dobra. Rozumiem. Możesz mnie gonić, a i tak idę dookoła i tak idę tam z powrotem na górę tą książkę postawić. Bo coś tam miałem dać, a to definitywnie był jakiś ołtarzyk na książkę. Więc... Albo na nuty. Jasne, na nuty, jasne. Tak, tak. Na nuty. What?
Do you want to play hide and seek?
The actual fuck? Czyli to tylko po to, żebym odkrył jej zwłoki? Ke? <laughs> Myślałem, że mi to jakoś pomoże. O nie. Tam też coś jest. A mogę tego przestawić o tak i po nim przejść? Nie. Dead! Actual dead! Day five czy koniec? Tak, last day. O. Do tej gry trzeba mieć huge brain, ale przynajmniej mam jakieś poczucie, że faktycznie coś w tej grze ruszyłem dalej. Wiecie co, nie sądzę, że zrobię teraz cokolwiek dużo, więc spróbujmy wejść na ten strych. O nie, on cały czas jest. Pierdolę, dobra, starczy mi tej gry na teraz, okej. Dobra. Ale aż mi tak ręka dziwnie drgnęła, że musiałem sprawdzić, czy z nią wszystko jest okej. Co? Dobra, e, to tyle na ten odcinek Granny. Po prostu zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Nie wiem, mam nadzieję, że wam się miło ogląda. Z tego co widziałem, to tak. Dzięki za wsparcie i dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, następnym razem się... E, próbuję zmienić to pożegnanie. Próbuję spontanicznie się pożegnać i nigdy mi nie wychodzi. Widzicie to? To, to jest ten jeden ustalony rytm, który jest zawsze ok, a jak próbuję coś wymyślić, to jest stutter. I wo- ale ja nazywam... Na, nazywam się Magda.